Miesiąc dusz czyśćcowych, dzień 12. Nędza dusz w czyśćcu. Bośmy się stali bardzo ubogimi. Biedne dusze. Słusznie nazywamy tak dusze czyśćcowe, bo istotnie są one w tak wielkiej biedzie, że większą trudno sobie wyobrazić. Nie posiadają jeszcze dóbr niebiańskich, co prawda mają prawo do nieba, ale dopiero po jakimś czasie, którego długości nie znają. Są już pozbawione możliwości rozporządzania środkami zadośćuczynienia i uświęcenia, które Kościół daje wiernym na ziemi. W czyśćcu bowiem dusze pozostaną w takim samym stopniu cnoty, w jakim zastała je śmierć. Dusze czyśćcowe są biedne również ze względu na dobra doczesne, z których ogołociła je śmierć. Gdyby przynajmniej dysponowały pieniędzmi, które miały na ziemi, mogłyby się wykupić jałmużnami. Gdyby zachowały swoje dawniejsze znaczenie, aby przymusić spadkobierców do wypełnienia ich testamentów w tym zbożnym celu. Ale zwykle to zaniedbują, choć to ich święty obowiązek. Co za bieda, jaki zawód dla wielu dusz, które tu na ziemi obfitowały w dobra ziemskie i były bardzo szanowane. Nic im nie pozostało z całej majętności, choć nierzadko bezsensownie ją roztrwonili albo ciułali grosz do grosza w ohydnym skąpstwie. Czymże mogą sobie dopomóc? Tylko cierpieniem, którym zwolna wypłacają sprawiedliwości Bożej swoje długi. Czy jestem o tym mocno przekonany? Jeśli tak, to dlaczegoż nie staram się raczej teraz tak używać danych mi środków, abym bez długów stanął na sądzie Bożym? Nędzę dusz czyśćcowych pogłębia ich niemożność nabywania zasług. Na ziemi miały rozliczne środki i sposobności, aby otrzymać przebaczenie uchybień i spłacić należne kary. Mogły, tak jak my, zadość uczynić Bogu przez modlitwę, a zwłaszcza przez przyjmowanie sakramentów świętych. Msze święte, posty i umartwienia, przez pozyskiwanie odpustów, przez czyny miłosierdzia względem duszy i ciała, przez cierpliwość i poddanie się woli Bożej w cierpieniach i przeciwnościach, przez wszystkie nawet obojętne czynności spełnione w dobrej intencji, w stanie łaski uświęcającej. Krótko mówiąc, każdy dobry czyn ma moc gładzenia grzechów powszednich i zadość uczynienia za doczesne kary. Wszyscy ludzie mogli i powinni z tego korzystać. Ach, jak ciężko dusze czyśćcowe muszą pokutować za to, że o to nie dbały. Nie chciały i wtedy, kiedy mogły, a teraz nie mogą, choćby i chciały. Dla nich już zapadła noc, w której nie można już nic więcej zdziałać. Anioł podniósł swą dłoń do nieba i przysiągł w imieniu tego, który żyje na wieki, że dla nich więcej nie będzie czasu, aby mogli się ćwiczyć w cnocie, zbierać zasługi i zyskiwać odpusty. Te biedne dusze cierpią w więzieniu, a cierpienie to dla nich jedyna droga do wybawienia.
Jeśli teraz tak jest, czemuż bym nie miał teraz, póki żyję i póki mam czas, zadość uczynić sprawiedliwości Bożej i sam spełniać to, czego bym pragnął, aby za mnie inni po mej śmierci składali, aby Bóg na swym sądzie znalazł jak najmniej win i kar wymagających zadośćuczynienia? Chcę więc to spełnić. Nawet najbiedniejszy na ziemi nie jest tak biedny, by był pozbawiony podstawowego środka wybawienia, jakim jest modlitwa. Nawet w wypadku, gdy ludzie okazują się nieubłagani, jest jeszcze Bóg, hojny dla wszystkich, którzy Go wzywają. Jednak dusze w czyśćcu nie mają i tego środka. Na ziemi Bóg istotnie obiecał dobrze modlącym się, że ich wysłucha, lecz wysłuchanie i dary łaski są owocem miłosierdzia Bożego, które z końcem tego życia ustaje. W czyśćcu panuje niepodzielnie Boża sprawiedliwość, której nie można przebłagać. Nie ma tam więc odpuszczenia kary, trzeba ją spłacić do ostatniego szelążka. Dla tych biedaków zamknięte jest ucho miłosierdzia Boga. Jakaż jest więc ich bezsilność? Wszak ja o tym wiem, jestem o tym przekonany. Czyż więc nie jest to moja wina, jeśli teraz nie chcę się zabezpieczyć? Daj Boże, aby mądrzy byli i rozumieli i o ostateczne rzeczy się troszczyli. Póki dzień jest, muszę działać, zanim przyjdzie noc, bo wtedy już nic zdziałać i w niczym nie będę mógł nadążyć. Trzeba było działać za życia. Żeby atoli działać z korzyścią, muszę najpierw zgładzić moje grzechy, bo doczesna kara za grzechy nie może być odpuszczona, jak długo wina ciąży na duszy. Muszę więc zacząć od oczyszczenia serca, od prawdziwej pokuty. O boska miłości mego Zbawcy, napełń serce moje, by ogień Twej miłości spalił we mnie wszystek brud. Modlitwa. Boże miłosierny, zlituj się nad duszami w czyśćcu i daj, aby zyskały odpuszczenie swoich długów przez gorzką mękę krzyżową Syna Twojego, a Pana i Zbawcy naszego Jezusa Chrystusa. Te dusze nieszczęśliwie wzdychają ustawicznie o pomoc, a same nic nie mogą uczynić dla swojego wyzwolenia. Dlatego proszę Cię, abyś raczył wysłuchać moich modlitw i przez krew najdroższą Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, wybawił je. Amen. Odmawiamy teraz 5 razy Ojcze Nasz i 5 razy Zdrowaś Maryjo i akty jak pierwszego dnia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prosimy Cię, Panie, przyjdź na pomoc swym sługom, których swą krwią drogocenną odkupiłeś. Ojcze Przedwieczny, przez przenajdroższą krew Jezusa miłosierdzia. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen.
Przykład. Święty Tomasz z Tolentynu miał wielką litość dla dusz cierpiących w czyśćcu i wszelkimi sposobami starał się im dopomóc, a te dusze ze swej strony pokładały wielką ufność w jego modlitwie. Raz wyprawiły do niego brata Pellegrina Dosimo, który za życia był jego przyjacielem, aby go błagał o ratunek. Zjawiła się ta dusza i rzekła mu:
Ojcze, chodź i patrz, jaka nasza nędza.
Święty zaprowadzony przez duszę zobaczył ogromną równinę, stojącą w płomieniach, a w nich ogromną liczbę dusz, wołających rzewnym głosem o pomoc.
Patrz,
Rzekł Pellegrino.
jak strasznie męki cierpią te dusze i jak polecają się Twojej litości. Więcej cierpią, niż umysł ludzki może pojąć, a same sobie pomóc nie mogą. Ale Ty możesz im łatwo dopomóc, jeśli za nie ofiarujesz modlitwy, umartwienia, msze święte.
W tej chwili święty obudził się, zerwał się z łóżka, padł na kolana i wśród łez modlił się gorąco. Potem otrzymał od przeora pozwolenie, żeby przez cały tydzień ofiarować za nie ofiary mszy świętych. Po tygodniu ukazał mu się znów Pellegrino, aby mu podziękować za przysługę, przez którą on sam i wiele innych dusz zostało wyzwolonych. Ten święty mąż często widywał wiele dusz unoszących się do nieba i słyszał ich podziękowania.